Witam, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z FS25 na mapce Szpakowo od bizona do lexiona. No, dzisiaj niedziela, bardzo piękna, upalna pogoda, ale wietrzna, ale wietrzna. Dobra, my tak dzisiejszym trochę tak, no mamy na siebie, tylko że trochę tak nie przewidziałem tego dziadowsko będzie ściernisko wyglądało, no. No chwasty wyrosły, no. No tak średnio, ale dobra. Mój błąd, niepotrzebnie przewijałem, trzeba było sobie odpuścić. To przewijanie, palimy 30. <clears throat> Dzisiaj poprasujemy trochę oczywiście. Poczekaj, opuszczone czy podniesione? To opuszczone, dobra, pyk. Idziemy prasowaniem. Najlepsza robotka tej 30 prasowanie. Ciekawe, kiedy silnik wypruje, ale tam już poza tym, no. Dobra, musimy nasłuchiwać, żeby nie było jaj. Dobra. Dobra, jeszcze nie wiem, czy to będzie nadal. Ludzie, co sądzicie o tym traku? To jest... Właśnie taki bym potrzebował ciągnik, który już ma możliwość dodania tego wszystkiego. No do tego precyzyjnego rolnictwa. Gdzieś tu było, widzicie? Widziałem, no tutaj Isara Pro Compact, no i to jeszcze z ładowaczem, którego bym potrzebował, więc tak się zastanawiam, czy właśnie nie rozstać się ze 60, resztę do jeszcze zarobić trochę u ludzi i nie kupić sobie tego traka w takiej konfiguracji 95 w automacie, więc tutaj by później można było coś jeszcze pokombinować, coś poprzerabiać, ale tam w przyszłości mi się zdaje, że to by była konfiguracja dobra. Mi jest akurat tur potrzebny, to jest akurat, no tak jak jadę po tą sumę i też jest automatyczny, jak ona 40 na kilometr, nie wiem, zostawiam to. Animation jakieś jeszcze tutaj są, no dobra, tam nie wnikam w szczegóły. Właśnie o to by mi chodziło, jest, ma tą funkcję właśnie tej można dodać, tak? Można dodać, wiadomo, 43 tysiące by mnie kosztowało, jakbym dodał, ale jest możliwość do tego ciągnika dodać, więc mogę na razie w podstawie go kupić. On już i tak z nawigacją widzę, że ma zamontowaną, więc już by był ciągnik z nawigacją, ale nie wiem, zostawiam wam początek filmu, akurat mi się przypomniało, więc zostawiam wam, nie wiem, pomóżcie w komentarzach. Tego jeszcze na razie nie będę kupował, jak nie, no to sprzedamy parę maszyn, których nie będziemy używać i za to kupimy sobie ten ciągnik po prostu, no bo mi się zdaje, że muszę iść w taki ciągnik, żeby to faktycznie wszystko elegancko wyglądało, tak? A zamknął klapę? Ja zamknę.
Więc muszę troszkę ruszyć do przodu. 30 raczej zostanie, tak jak była, tak będzie, bo ta akurat 30 jest fajnie wykonana. Jak taki mały ciągnik pomocniczy, to tutaj ogólnie fajnie. No gorzej z tą 60, wiecie, że wkurza mnie po prostu ta sterowność tej 60, więc bym nie chciał się pozbywać, ale no... Ale potrzebuję coś nowszego, tak? Akurat trafiło się używanego coś. To są chyba te niemieckie traktory, mi się zdaje, ale nie pamiętam, jak one się nazywały, wiecie? Trzeba było na internecie poszukać. To jest jako pod marką Lizard dodane, ale tam ogólnie oni jakoś inaczej mają tą markę. To nie był z tych Mercedesów czasami? Nie, no chyba nie. Jak one się nazywały? Nie wiem właśnie. Nie pamiętam, jak to się marka nazywała tych ciągników. Oczywiście prasę też by trzeba było się przydać zmienić, no bo już wiadomo, ta prasa swoje przeżyła. Więc no... By można było zacząć się troszkę rozwijać powoli, pola kupować, wszystko kupować, więc... No tak, żeby do przodu iść cały czas, no bo innej opcji nie mamy, bo inaczej się zanudzicie. Tutaj będziemy w kółko to samo robić, więc no 30 bym na pewno zostawił, bo 30 jeszcze do lekkich prac polowych się nadaje, tam no bronami pojeździć, brony mam 5 sztuk, to one są szerokie właśnie, więc no to jeszcze by 30 została do takich właśnie prac. Jak nie, to później przy gospodarstwie by była, później tam czy tam wywieźć coś, przywieźć i tak dalej, więc... Na razie myślę, ale aczkolwiek może sprzedamy mini ładowarkę, a kupimy tamten, albo właśnie była też opcja, myślałem, żeby sprzedać mini ładowarkę, bo dużo za nim dostanę. Ze sprzętem całym sprzedać i tamtego kupić ciągnika z turem po prostu, ale aczkolwiek ciężką mam decyzję do podjęcia, czy tak, czy nie, więc nie wiem, może wy coś mi doradzicie, bo nie wiem sam. Więc raczej tutaj od razu wkładamy tutaj przygotowaniem pola, bo tu będzie rzepak siany w tym roku, więc tutaj będziemy musieli ogarnąć ten kawałek, połączyć z tym moim. Idzie? Idzie. Właśnie nie wiem, chyba kostki tamtą prasę by było fajne. Szkoda, że tak późno wyszła ta prasa, klasa, co pokazywałem wam w ostatnim odcinku, chyba tak było. Szkoda, że ona późno wyszła. No ale no cóż się poradzi, nic się na to nie poradzi. O, tu też mamy 27 stopni, 29 na 19, więc cieplutko też tutaj mamy. A ja w koszuli długiej, jakby to inaczej, tak? No jak inaczej, mi jest zimno wiecznie, no. Jeszcze cały czas w koszuli. Unikam słońca dużo, no. Tyle w temacie. Więc nie wiem, może wy mi coś trochę doradzicie, bo raczej w następnym weekend będę dopiero nagrywał odcinki, więc to będzie na niedzielę, może sam podejmę decyzję, zobaczycie po prostu w następnym odcinku, jaką ja decyzję podjąłem, no zobaczymy po prostu.
Zobaczymy. Nie wiem na razie. Muszę zobaczyć, co możemy sprzedać, co możemy, może na jakie usługi wpadły, no nie wiem, takie potężne usługi, żeby wpadły mi. Takiego ostatnio tyle czasu siedziałem, kosiłem, to by może się udało uzbierać w miarę możliwości, by się sprzedało. Muszę popatrzeć, co używam, czego nie używam, bo by można było powoli się pozbywać jakiegoś sprzętu niepotrzebnego, a raczej ja tego sprzętu dużo nie mam, więc wam powiem, że no nie mam nawet czego się pozbywać. Jedynie tą mini ładowarkę bym mógł pozbyć się, ona od początku jest. No i chyba na to wychodzi, że wpadnie mini ładowarka na sprzedaż. No chyba tak, już nie będę wam tam głowy zawracał. Było fajnie. Minęło, najwyżej coś innego, z którym będziemy zbierać, szukać i mniejszego w przyszłości, więc... Bo mi zależy na tym ciągniku, bo ma tą opcję właśnie do tego precyzyjnego rolnictwa i na tym mi najbardziej zależy na tą chwilę. No jakby mi nie zależało, to bym nie kombinował, to by mini ładowarka mogła zostać. Ale jednak no zależy mi bardziej, więc muszę się pozbyć mini ładowarki. Przykro mi, Awanciku, dobrze służyłeś ze mną, fajnie było z tobą pojeździć. No ale z całym sprzętem sprzedam, więc tam na ten ciągnik powinno mi starczyć. Będziecie już widzieć po prostu w następnym odcinku, jak to wygląda, czy porozstałem się z mini ładowarką, a w przyszłości się kupi inną mini ładowarkę i będzie potrzebny moim zdaniem. To i tak trochę była przesada na start kupować, żeby mieć taką mini ładowarkę, ale aczkolwiek no chciałem coś tutaj robić, to musiałem mieć tą mini ładowarkę, bo do takiego małego ciągnika, z którym też nie chciałem nowego, więc no taka decyzja zapadła, że Awancik wpadł. No i teraz przyszedł czas, że pożegnamy się z Avantem, a później najwyżej będziemy, jak coś potrzebować, będziemy po prostu kupować coś innego. Nie już Avanta, Avantem fajna ta przegubowa jest, fajnie mi się nią jeździło, no ale no musimy się rozstać, no bym nie chciał, ale no troszeczkę muszę, więc żeby nie zapożyczać się bez sensu, bo tam ziemię mamy tam jeszcze do spłaty, więc no tak bez sensu, żeby znowu się zapożyczać, więc to jest najdroższa mini ładowarka, u mnie jest najdroższa. Jeszcze może parę rzeczy zobaczę, co tam jest, co tam mogę sprzedać, czego nie mogę. Nie wiem, czy coś takiego mam, wszystko raczej używam, brony używam, agregat niedawno kupiony, więc... No i ta 60 jeszcze jest na stanie do sprzedania, zobaczymy, no. Waham się, bo to jednak chciałem ten klimat jeszcze trochę zachować, ale aczkolwiek no chyba nie uda mi się tego zachować, jakbym chciał. No ale no cóż, znaczy jedynie 30 zostanie, bo osobiście w realu 30 mam. Więc chyba 30 tutaj też zostanie taką ikoną, będzie do jakiegoś czasu, jak to niektórzy nazywają ciągniki, które są od początku i zostają na dłuższą chwilę.
No. A naprawdę dobra modyfikacja mi się udało trafić, że naprawdę byłem pod wrażeniem, dobrze wykonaną. Więc chyba tak zostaniemy, żeby nie było. No za sierpnia parę odcinków wpadnie na pewno. Musi wpaść. Musi na pewno wpaść, bo mamy jeszcze owies mi doszedł. Owies jeszcze będziemy mieli do wykoszenia, też tam prasowanie słomy będzie. Ale owies możemy chyba przesunąć na wrzesień koszenie, tak żeby przy ziemniakach było. Owies, owies. No nie. Muszę w sierpniu. Tak to bym do ziemniaków przesunął, a tak to no... No, czyli będę musiał po prostu to w sierpniu skosić. Więc no to będzie siew rzepaku, będzie koszenie, będzie cudawianki, siewy, no. No tak. No tak, siewy trzeba rzepaków zacząć też wkrótce tę pracę. O, chyba faktycznie parę tutaj na sierpniu zostaniemy, parę dni, bo mogę rzepak przerzucić sobie na wrzesień, czy tak nie bardzo? No nie mogę. Czyli rzepakiem nie muszę się zbytnio spieszyć, mogę przerzucić to na wrzesień, to najwyżej. Siewy rzepaku by się w wrześniu zaczęli, jak mam możliwość na tej mapie tak zrobić, to tak zrobimy, bo tak to za dużo w sierpniu mi się roboty nabierze, którą bym mógł na wrzesień rozłożyć, więc... Dobra, jedziemy teraz tam na tamto pole, tutaj obok. Jeszcze tą łąkę mi się przydało kupić, co teraz tutaj jest. Mi się przydało, nie mówię, że nie. Dobra, jeszcze jedną belkę zrobię, później resztę tutaj pobeluję, to podjedziemy ładowarką, poładujemy. To ostatni raz tą ładowarką na odcinku widzicie. Już jednak decyzja zapadła, no muszę coś wykombinować. Oj, niełatwa decyzja, ale muszę z czegoś zrezygnować, żeby coś drugiego kupić, żeby było na stanie, więc no... Tamten bardziej potrzebuję. No i chyba też rozstaniemy się tą 60 i tyle w temacie, już nie będziemy tam rozpamiętywać, wystawiam ją, sprzedajemy. Dobra. 30 zostaje, ma chyba tu dożywocie moim zdaniem. Bo raczej się nie będę sprzedawał. Centymetr mam do 30 i tyle to. Dobra, Zetorka sobie przestawimy tam na koniec pola. Tam wykręcimy sobie, postawimy. To by był podobny mocowo, 95 koni, by miał 5 koni więcej niż ten Zetorek, bo na razie nie chcę takich dużych ciągników, a tamtego mogę jeszcze pod razu pod tego, no, podpicować, widziałem, więc tamten może jakiś remoncik będzie kiedyś się przeprowadzano, to zrobimy. Też mam... Takim ciągnikiem powiem wam, że nie grałem jeszcze, tak szczerze powiedzmy. Tak szczerze powiem wam, że nie grałem tamtym ciągnikiem w farmingu. Kiedyś on chyba mi się zdaje, że był dodany, albo mi się pomyliło z inną grą. Nie, on chyba kiedyś był dodany. Chyba, ale pewny nie jestem.
Dobra, mini ładowarka, ostatni dzień pracy. I idziesz na odpoczynek. Idziesz do innego. No to nowy sprzęt był wzięty, to się trochę kasy zbierze, za niego dostanie, no ale no. Coś za coś trzeba, coś trzeba zrezygnować, żeby coś mieć innego, więc... Dobra, zmniejszymy jej bieg. O Jezu, miał być zmniejszony bieg, a... Tutaj siódemka. Żeby wolniejszy był do pracy ładowania. Dobra. A weźmiemy tak, chycimy. Bo w tamtym farmingu też mi się zdaje, że ten avant był, ale ja z niego nie korzystałem w ogóle. No, nie korzystałem z niego, ale był. Z tego co mi się świta, że był z jakimś dodatkiem nawet. Tam jako modyfikacja, ale była. Tak mi się zdaje, więc... O, zaraz będzie kolizja tutaj. Dobra, muszę sobie odepnąć tę belkę. Widzę, że tutaj mała... Ech. Pod koła mi zaraz wpadnie i będzie dramat. Ta skrzynia nieraz widzę biegów też tak działa, jakby chciała, nie mogła, widzę. Sprzęgło chyba się zacina przy wrzuceniu biegów wstecznego. Dobra, pięknie to nie będzie, bo mi się ciężko. Jednak powiedzmy, no i tak ciężko mi się tym Avantem, tak, bo on się w połowie składa, więc tak mi się trochę ciężko nim steruje, ale tam da do przyzwyczajenia się, tak? Tak troszeczkę tak dziwnie. Dobra, podjedziemy sobie ciągnikiem. Tu popoprawiam te belki, od razu pasami trzeba spiąć. Żebym nie pogubił ich. Podjedziemy teraz tu na górkę. Dobra, nie będziemy już go gasić, bo bez sensu go palić, gasić, w końcu akumulator padnie i tyle będzie z rozrywki. Dobra.
No ten słup tylko będzie przeszkadzał, ale palicho z tym słupem tam. To się da ogarnąć, ale będziemy mieli już większe pole. Tutaj rzepak od razu oczywiście wpada. No ze rzepaku nie mogę zrezygnować, bym mógł na korzyść soi, ale nie wiem. A jak już jest ten rzepak, niech będzie. Dobra. Dobra. Co jest do cholery? Wrzuciłem wsteczny i mi się przerzucił. No ale żem teraz zrobił. Ale mi się teraz... Nie wiem, co tu się zadziało, czy już wcześniej przerzuciłem? Może palec przerzucił? Chyba zapnijmy pasami. Nam nie uciekło. No. Mówię, z tymi skrzynią biegu nieraz tak cyrki się jakieś dziwne mi się dzieją, ale to nie wiem. Moja wina prawdopodobnie, więc... Chyba te dwie załadujemy od razu. Jak są ustawione. Można by było. Dobra, mam dwie. Dobra, podjedziemy sobie tu ciągnikiem, bo nie będę jeździł tyle czasu dookoła tego. Podjedziemy sobie. Z tej strony włożę dwie, czy nie? Powinno mi się udać. A patrz, za mało docisłem.
Zostań tam. No i wypadło. Jakby to inaczej było. O, jeszcze mi się tak nabiła. Zajebiście. No. No i tak właśnie wychodzi. Chcesz przyspieszyć pracę, a to jak zawsze wychodzi pod górkę. Zawsze pod górkę, bo jakby to inaczej było. Dobra, pyk. Już mu wrzuciłem wsteczny, on jeszcze grzebie się. No ale dobra. Nic idealnie nigdy nie wychodzi. Dobra, no cóż, to już jest 19 minuta, taka akcja sprasowania, zładowania, tam kilka jeszcze informacyjnych, że z tym awancikiem będziemy się 750, będziemy się żegnać. Jeszcze mi pomoże tylko ten i od razu idzie na sprzedaż. Więc no cóż, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku z FS-a 25 na mapce Szpakowo. Pozdrawiam cieplutko.